Zespół policystycznych jajników rozpoznajemy u ośmiu do dwunastu procent kobiet w okresie rozrodczym. Zespół charakteryzuje się hiperandrogenizmem, zaburzeniami miesiączkowania o typie rzadkich miesiączek lub ich braku oraz obrazem jajników policystycznych w badaniu ultrasonograficznym. Ponad połowa pacjentek z P C O S ma podwyższoną masę ciała. Przyczyną niepłodności u kobiet z zespołem policystycznych jajników jest brak naturalnych, owulacyjnych cykli miesiączkowych, a leczeniem niepłodności u tych kobiet jest indukcja jajeczkowania. Chore z P C O S mają większe ryzyko zespołu hiperstymulacji jajników, który jest bardzo niebezpiecznym powikłaniem. Indukcję owulacji rozpoczynamy od zastosowania letrozolu lub cytrynianu klomifenu, a jeśli nie ma efektu, można rozważyć indukcję owulacji gonadotropinami. Żeby stymulacja w P C O S była bezpieczna, należy stosować bardzo małe dawki gonadotropin i prowadzić ścisłe monitorowanie ultrasonograficzne zarówno ilości, jak i wielkości wzrastających pęcherzyków. W sytuacji wzrostu więcej niż trzech pęcherzyków należy terapię przerwać i zalecić abstynencję płciową lub mechaniczną antykoncepcję ze względu na duże prawdopodobieństwo ciąży wielopłodowej. Po przeprowadzeniu kilku nieefektywnych cykli stymulacji do naturalnego współżycia lub inseminacji należy rozważyć przygotowanie chorej do programu zapłodnienia pozaustrojowego. Oznaczenie stężenia hormonu antymüllerowskiego A M H jest bardzo pomocne w celu odpowiedniego doboru dawki leków, w szczególności, że ryzyko zespołu hiperstymulacji podczas stymulacji do I V F u kobiet z P C O S jest największe. Aby bezpiecznie przeprowadzić pacjentkę z P C O S przez procedurę I V F i zmniejszyć jej ryzyko hiperstymulacji, w większości przypadków jako zakończenie stymulacji, e, proponowany jest analog G N R H i planujemy zamrożenie wszystkich zarodków oraz odraczamy transfer. Należy pamiętać, że u kobiet z otyłością należy zaplanować troszeczkę nieznacznie większe dawki gonadotropin do stymulacji.